Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Niesamowicie się cieszę, że zaszczyciliście mnie swoją obecnością. A kurczę, mówią, że żeby się nie denerwować, to trzeba patrzeć w jedno miejsce. <laughs> Ale powiem wam, że to nie działa. <laughs> Słuchajcie, mamy mnóstwo gości, same kobiety, które każda z nich przedstawi wam swój sposób, w jaki patrzy na tą moc, którą mamy w sobie. To spotkanie po raz pierwszy jest organizowane w Chicago właśnie po to, żeby wam nadać tej mocy, żeby z was ona wyszła, żebyście były silne, zawsze wierzyły w siebie i w swoje możliwości, żebyście były tą iskrą, która zapala zmiany, takie jakie jest nasze hasło, żebyście miały ją w sobie, żebyście o tym pamiętały. W pokoju, gdzie są wszyscy wystawcy, przygotowałam dla was taką ściankę z piórami anielskimi, żebyście mogły dzisiaj sobie przy niej zrobić zdjęcia i pamiętały o tym, kiedy macie chwilę zawahania, że było coś takiego, co wam nadawało moc i żebyście sobie o tym przypomniały. Żebyście zawsze pamiętały o swojej sile. Chciałabym, żeby ta siła poszła i wyszła z Chicago i się nie zatrzymała. Poszła przez całą Amerykę, przez całą Europę i gdzie tylko chce. Pamiętajcie o tym. Słuchajcie, my teraz z Renatką Kuśmider i z Kasią Kowalski mm, zaczniemy granie, granie na misach tybetańskich, na misach kryształowych, gongach, na harfie mm, kryształowej. Prosiłabym was wtedy, żebyście zamknęły oczy i wsłuchały się w siebie. Odnalazły swoje wnętrze tak, żeby ono rozpoczęło swoją pracę, taką, jaką chcecie wykonać. Um, później przedstawię wam kolejnych gości, ale um, jeszcze z takich spraw organizacyjnych wam powiem, że tutaj po, jak wyjdziecie po prawej stronie jest Mike, u którego możecie zamawiać lunchy, lunche. Jest juice bar tam na pokoju wystawców, gdzie możecie sobie zamówić zielone szejki, tak żeby wam było zdrowo i dodało wam tej energii przez cały dzień, żebyście miały siłę siedzieć tutaj. A tam też można zakupić kawę, jeśli ktoś jest takim zwolennikiem kawy jak i ja. <laughs> Um, no i co? Cieszę się, że was tu widzę. Niezmiernie mi jest miło. To teraz zamknijcie oczy. Dziękuję. Od czego zaczynamy? Od winy czy od tego? Tak. Połóż go tu. No nie jest to strój do grania. Pod sukienką jest strój Ewy, który jest na pewno do grania. Kochani, zamknijcie oczy, połóżcie ręce na kolanach, zwróćcie je do wszechświata.
Oddychajcie. Nie zapomnijcie oddychać. Bardzo ważne, żeby ustawić sobie jakiś taki a, relaksujący oddech. Zapraszamy.
Dziękuję. Możecie już otworzyć oczy. Dziękuję za to, że byliście z nami w tym graniu. A teraz chcę wam przedstawić pierwszego gościa. Ta kobieta dwadzieścia lat temu prowadziła tu w Chicago, chodź do mnie, <laughs> prowadziła audycję Kobietą Być. To ona stawiała swoje pierwsze kroki, stawiała swoje pierwsze kroki, żeby tu w Chicago pokazać wam swoją moc. Jak widzicie, teoretycznie pałeczka przeszła, ale praktycznie nie. Praktycznie my się wszystkie łączymy. Łączmy się tak dalej. Bożena,
Bardzo
znana wam wszystkim jako Piosenkarka, dziennikarka,
Uzdrowiciel duchowy.
ale ona nie tylko ma takie zdolności. Wiecie, mój świat to ezoteryka. Dlatego skupiam wobec, wokół siebie takich ludzi. Ona też jest uzdrowicielem duchowym. Niesamowicie mi miło wam ją dzisiaj przedstawić. I cieszę się, że zaszczyciła nas swoją obecnością. Powitajcie ją ogromnymi brawami. Ale ja ich prawie, że nie słyszę ogromnymi!
Muszę ci dać mikrofon jeszcze. Super. Dziękuję. Okej. Ale mogę mówić do tego też? Tak, tak, tak. Okej.
Wandziu, oddaję tobie głos i mikrofon.
Ja ci dam Wandziu, Bożenna. <laughs> Bożenna Wandowska.
Wandowska.
Okej. Um. Myślałam, jak przypomnieć się kochanym moim dziewczynom tutaj. Ale wiecie, co się stało? Przyleciałam z Florydy i po prostu mój instrument, który jest dla mnie najważniejszym instrumentem, został zaatakowany. <laughs> Przeżyłam ostatnie trzy lata nietknięta, ale mam nadzieję, że mi wybaczycie, bo to jest taki jazzowy głos, prawda? Ale chciałam, chciałam was powitać zupełnie inaczej. Kochane baby, ach te baby, trzeba je łyżkami jeść. I tak dalej. Pamiętacie to? Pamiętacie? Więc ja myślę, że byłam pionier, pionierką, pionierem, teraz się mówi doktorka, doktor, <laughs> więc byłam pionierką. Po prostu będąc na estradzie właściwie od osiemdziesiątego drugiego roku w Chicago, bo taki był właściwie powód mojego przyjazdu do Ameryki, do Stanów, po występach w Europie, um, po prostu nosiłam w sobie to wszystko, kim jestem, bo właściwie przygotowywałam się na, byłam dziennikarzem y, Uniwersytet Łódzki, studia filologii polskiej, ale porwała mnie muzyka, ponieważ wychowałam się na jazzie. Dobrze śpiewałam po angielsku, więc Pagart zaczął po prostu wysyłać mnie. Byłam tak zwanym import, właściwie eksportowym materiałem Pagartu przez długie lata. Była Skandynawia, Niemcy Zachodnie wtedy, Szwajcaria. I wiecie, jak to jest w życiu. Dziewczyna złamała nogę, która miała przylecieć do Stanów. Agent do mnie zadzwonił i zapytał, czy chciałabym posiedzieć sobie w Chicago <laughs> na występach. Więc zupełnie nie planując tego, mając kontrakt do, do Kuwejtu w kieszeni, przyleciałam tutaj.
I pomyślcie sobie, to był osiemdziesiąty drugi rok, minęło czterdzieści lat, jak jestem w Stanach. Ja myślę, że takie historie mamy również tutaj. Wiele z pań, wiele z osób ma za sobą też takie przygody. Tak szybko chciałam tylko o sobie opowiedzieć, że nic nie dzieje się bez, przy, bez przyczyny. Nasze życie jest ułożone, to wszystko, co się dzieje, musimy zaakceptować i dzielnie dawać sobie radę. Więc tak szybciutko, muzyka mnie porwała, ale w tym momencie, kiedy przyszedł moment, że chciałam się podzielić, bo w międzyczasie zostałam mistrzem reiki, w międzyczasie przeszłam dużo kursów, które praktycznie były tylko potwierdzeniem tego, co mam, z czym się urodziłam, prawda? Porwały mnie też przez moment Hawaje. W dziewięćdziesiątym piątym roku wylądowałam i byłam tam trzy razy. Zaczęły się spotkania z kahunami i Huna weszła w moje życie również jakąś ogromną falą e, pomocy ogromnej, a również w działalności, w uzdrowieniach. Stosuję te metody tak jak stosuję reiki, tak jak stosuję a, połączenia z przewodnikami duchowymi. Jestem tutaj dzisiaj dla Państwa, jak tak, nie lubię tego słowa wróżenie, dlatego że to po polsku brzmi troszkę negatywnie. Mogę powiedzieć o przewodnictwie duchowym. A właściwie to jest w momencie, kiedy zaczynam swoje sesje, dostaję informacje i odbywają się połączenia z kroniką Akaszy. Mówię o przeszłych życiach, o przyczynach, które powodują w naszym życiu takie przypadki, to co się dzieje. Więc to jest właściwie ogromne wytłumaczenie tego. Korzystam z różnych kart, mam runy przy sobie, ale przede wszystkim odbywa się to na zasadzie połączenia duchowego i przekazów duchowych. Chciałam tylko jeszcze powiedzieć, że miałam ogromną przyjemność na przykład w dwa tysiące siódmym roku, kiedy byłam na Bali, spotkanie z Ketut. Pamiętacie książkę Eat, Pray, Love Elizabeth Gilbert, potem film z Julią Roberts, który nie oddawał tego, ale to też kolejne prowadzenie. Spędziłam z nim kilka dni, a poznałam techniki uzdrawiania, historię, więc Ketut, tak jak siedzimy tutaj, spędziłam z nim kilka dni, on mnie wybrał, zatrzymał. Yy, Boję powiedzieć, że częściowo uzdrawiał, bo miałam problem akurat troszeczkę z oskrzelami. Także takie przygody, które się zdarzają w życiu, to jest absolutnie prowadzenie. Tego nie można inaczej wytłumaczyć. Dużo mogłabym powiedzieć o, o życiu, bo to jest tak jak scenariusz filmowy na przykład. A Praca z mnichem tybetańskim, jednym z największych mnichów, który przyleciał na Florydę, bo mieszkam od dwudziestu lat na Florydzie. No i po spędzeniu czasu z nim dostałam również tytuł mnicha tybetańskiego, czyli praktycznie jestem <laughs> mniszką tybetańską też. Więc słuchajcie, mogłabym dużo mówić o moim życiu. dwadzieścia lat w Chicago, dwadzieścia lat na Florydzie. W większości pracuję w tej chwili w środowisku amerykańskim. To był tak, tak zwany short notice, co zrobił Kamil. Zaprosiła mnie i ja powiedziałam sobie, ja muszę tutaj być, dlatego że ta moc kobiety, to prowadzenie, które dostałam i właściwie zorganizowanie audycji, która notabene została od razu nagrodzona y, jako jedna z najlepszych etnicznych audycji przez majora Daly'ego w dziewięćdziesiątych latach. Byłam tutaj do końca dwutysięcznego roku. Miałam ogromne, wspaniałe doświadczenie z kobietami, bo okazało się, że bo tak zaczęło się przewidywania, że zaczynasz audycję dla kobiet, to ci nie wyjdzie, bo wiesz, nie będziesz miała sponsorów. Miałam sponsorów, a mężczyźni, którzy mnie słuchali, nazywaliśmy ich podsłuchiwaczami. To była ogromna <laughs> fala wspaniałych mm, kobiet, które mnie odwiedzały, organizowaliśmy pikniki. W każdym bądź razie te wszystkie doświadczenia, które tutaj przeżyłam w Chicago, dały mi możliwość pokazania się również w środowisku amerykańskim, w którym pracuję od dwudziestu lat, jak mówię, na Florydzie. Tym niemniej mam przez cały czas kontakt z moimi przyjaciółmi w Chicago i dlatego tutaj jestem. Zapraszam do tego niesamowitego wydarzenia, bo to jest event zorganizowany z myślą o nas, kochane dziewczyny. Jesteśmy solą ziemi, to my dajemy ton, to my pieścimy naszych kochane dzieci, to my przytulamy do piersi wciąż naszych mężczyzn, dając im ogromną siłę, prawda, przetrwania. Czasami trzeba wstać, powiedzieć dosyć, wystarczy. Czasami trzeba zostać na całe życie. Dlatego mówię, e, jestem szczęśliwa, bo urodziłam się z tym darem. Natomiast dziewięćdziesiąte lata były jeszcze trudne, dlatego że mając sporo talentów, nie można było się tak pokazać, bo Polonia po prostu mogła reagować, to ona śpiewa, robi audycję i jeszcze ma te wszystkie dary. To było trochę za dużo, prawda? Więc dlatego pomyślałam sobie, że nawet mając audycję, mogłam w jakiś sposób reklamować się, ale nie był to taki moment, że można było się wtedy jeszcze pokazać, że my mamy więcej talentów. Nie tylko jeden. Tak troszeczkę mogę powiedzieć trywialnie, jestem dobra w kuchni, albo jestem dobra w łóżku też, <laughs> prawda? Dlaczego nie? Po prostu, słuchajcie, akceptujmy się, mówmy o sobie, dlatego że to nie jest autoreklama, to jest po prostu pokazanie się, kim naprawdę jesteśmy, my kobiety. Dlatego, że w tej chwili na ziemi jest ten moment ogromnej, potężnej fali Naszej energii, która ratuje Matkę Ziemię, bo ona też jest kobietą. Dlatego dzisiaj zapraszam serdecznie, bo mamy wspaniałe wydarzenie. Popierajmy się nawzajem, a zapraszam również do siebie na krótkie spotkania, bo to będzie piętnaście dwadzieścia minut, ale naprawdę mogę pomóc. I z całego serca życzę Wam przede wszystkim wspaniałego dnia i ogromnych wrażeń i wiary w siebie, dlatego że miłość bez-, bezwarunkowa, ja to nazywam tak, jakbyśmy się podłączali i dostawali I V, prawda? Że prawdziwa, bo mówię też o przyjaźniach kobiet, że słuchajcie, takie połączenie, jakie na przykład w tej chwili mam, gdzie po dwudziestu latach przyleciałam, mam ogromne wsparcie, mam tutaj koleżanki, które mnie odwiedzały na Florydzie i ja w tej chwili jestem tu otoczona miłością i takim naprawdę jakimś niesamowitym, e, jest tu energia takiego właśnie poparcia i, i, i przekazu, bo to tutaj będziemy właściwie no, dotykali wszystkiego. Dlatego chciałam powiedzieć um, na końcu I'm sorry, I forgive you, thank you, I love you. Do zobaczenia. Dziękuję bardzo.